Cześć, przed nami kolejny Inspirownik Wychowawcy Przedszkola w świątecznej serii. Tym razem będziemy rozmawiać o kartkach i prezentach, które możemy wykonać sami. I jak zawsze otrzymacie oczywiście również bonus do tego odcinka. Tym razem będzie to jeszcze większa porcja pomysłów na kartki DIY. Nie te, o których opowiemy Wam za chwilę, ale całkowicie jeszcze inne osobne pomysły. A my dzisiaj dużo też powiemy o sensoryce i motoryce, bo jak się okazuje, można bardzo dobrze je ćwiczyć podczas wykonywania takich świątecznych gadżetów czy kartek. Jeżeli chodzi o sensorykę, to już najprostszym pomysłem jest użycie makaronu. Możemy go dodatkowo pomalować, żeby był też przyjemny wizualnie. I taki makaron po pierwsze możemy sobie podotykać, poprzesypywać, ale po drugie możemy wrzucić go też do słoika i zrobić taki grzechoczący słoik. Mamy rozwój zmysłu słuchu u młodszych dzieci, mamy też rozwój zmysłu dotyku.
Ja natomiast mam zapachowe zagadki, także nie zapominajmy o zmyśle węchu. I tutaj potrzebne nam będą słoiczki albo jakieś takie kubeczki i do nich wsypujemy różnego rodzaju, na przykład ziarna kawy, cynamon, można też jakieś zioła typu bazylia, można miętę też dodać, skórkę pomarańczy, skórkę cytryny. I tutaj są dwa takie pomysły jakby. Możemy albo poprosić dzieci, żeby podzieliły te słoiczki, te kubeczki na dwie kubki tych zapachów, które im się podobają i tych, które mniej. Albo na przykład możemy stworzyć po dwa kubeczki z danego zapachu, czyli dwa kubeczki z ziarnami kawy i poprosić dzieci, żeby te kubeczki pogrupowały w pary. To może być naprawdę ciekawe zadanie, żeby zobaczyć, jak ten zmysł węchu się rozwija u dzieci.
Fajnym pomysłem na wykorzystanie innej rzeczy, którą znajdziemy w większości z naszych domów, też nie trudno dostępna w każdym sklepie, czyli sól kuchenna. Ja dowiedziałam się, że można z niej zrobić bardzo fajny kolorowy pył. Wystarczy taką sól kuchenną wsypać do kubeczka i pomieszać dość energicznie kawałkiem kolorowej kredy. I ta sól nam się pięknie zabarwi.
O,
Możemy sobie zrobić kilka kolorów takiego pyłku. No i możemy się nim dowolnie bawić, sypiąc go czy przyklejając na kartce. Możemy też narysować kontury czegoś albo wydrukować i tu już trochę trudniejsze zadanie, wypełnić te kontury tym pyłem tak, żeby powstał nam obrazek.
ale śliczne obrazki muszą wychodzić z tej soli.
Tak, ja jestem ciekawa, jak to wygląda, bo nie próbowałam, szczerze mówiąc, ale przyznaję, że korci.
Tak, dokładnie. Ja natomiast chciałam wspomnieć o malowaniu rączkami, bo dużo osób o tym zapomina, a to jest taki najprostszy sposób. No i świetne doświadczenie sensoryczne. Także oczywiście farby będą nam potrzebne, jakaś kartka albo najlepiej bardzo duży taki karton. Często teraz kupujemy jakieś prezenty, więc tych kartonów mamy sporo i naprawdę jest świetna zabawa nawet na kilka godzin. Z tych odcisków palców na przykład można też zrobić jakieś obrazki świąteczne, do tego dorysować na przykład czapkę Mikołaja, wąsy białe, Albo zrobić reniferka z dwóch paluszków, także naprawdę bardzo fajnie może to wygląda, to do tego super zabawa.
To teraz pora na coś, co nazwałabym taką bardziej 3D zabawką, do której potrzebny nam będzie woreczek strunowy. Na takim woreczku możemy namalować sobie bałwanka i do środka włożyć łyżeczkę żelu, trochę wody i trochę waty. I jak to wszystko wymieszamy tam w środku, to możemy poprosić dziecko, żeby układało nam tę zawartość w kształt bałwanka. Bardzo fajna taka zabawa dotykowa i relaksująca na pewno.
Tak, ten żel do włosów super tutaj właśnie, no on zrobi całą robotę praktycznie.
Tak.
Ja też znalazłam właśnie taki pomysł na woreczek. W ogóle ich jest naprawdę sporo, więc fajnie sobie też poszukać innych pomysłów. Ja natomiast znalazłam taki pomysł, żeby na tym woreczku narysować na przykład 6 bałwanków i każdy, żeby został ponumerowany od 1 do 6 i tyle samo, tam trzeba będzie wrzucić wtedy 21 ziarenek, na przykład soczewicy albo kawy, albo jakiegoś takiego grochu mniejszego. I poprosić dzieci o to, żeby tyle, ile, taka jaka jest liczba na bałwanku, żeby tyle ziarenek dopasowały do tego bałwanka. Także naprawdę świetnie zabawa, świetne doświadczenie nie tylko sensoryczne, ale też dodatkowo dzieci będą ćwiczyć liczenie.
Jeżeli chodzi zaś o motorykę, to czasem nie doceniamy, poszukując tych fajnych inspiracji na różne ciekawe rzeczy, gadżety, czasem zapominamy docenić te najprostsze czynności, bo już samo trzymanie mazaka, czy kredki, czy pędzla z farbami bardzo dobrze rozwija motorykę. Super zajęciem też dla młodszych dzieci będzie przesypywanie, przelewanie czegokolwiek, jakichkolwiek składników, czy właśnie, tak jak wspominałaś, jakieś sypkie produkty typu groch, który też możemy potem spróbować przykleić na kartkę i utworzyć z niego ciekawe kształty. Będzie bardzo dobrze stymulowało czucie powierzchniowe ręki.
Ja znalazłam pomysł na coś ciekawego, a jest to konkretnie kartka. I tutaj pomysł, który znalazłam na kartkę, to kartka z pomponów. I tutaj na karteczkę przyklejamy sobie pomponiki, najlepiej zielone, żeby utworzyć z nich kształt choinki. I tutaj choineczka nam się właśnie z tych pomponików bardzo fajnie ułoży. I my nie mieliśmy pomponów przy sobie, więc wykorzystałyśmy balony z Izabelą i zrobiłyśmy kartkę z balonów. Też fajne doświadczenie sensoryczne. I taka powstała nam choinka, <laughs> także naprawdę dość ciekawa, fajnie wyszła. Tutaj jest taśma dwustronna i baloniki poprzypinane, poprzyklejane. Zamiast czerwonego baloniku możemy tutaj oczywiście przykleić jakąś gwiazdkę albo na przykład pomponik, tak jak w poprzednim pomyśle.
A nad kształtem jeszcze poćwiczymy.
Tak. No nie wyszła jakoś bardzo kształtna, ale może być naprawdę bardzo fajny pomysł i też w większym formacie możemy zrobić ze zwykłych balonów, nie tylko z tych takich podłużnych, ale też ze zwykłych baloników możemy zrobić właśnie taką dużą już kartkę świąteczną.
Mnie się natomiast bardzo spodobały proste kartki, naprawdę minimalistyczne i przyznam szczerze, że myślę o tym, żeby sama wykonać je na święta, bo jest to fajna zabawa, ale efekt też jest naprawdę piękny. Kartki świąteczne z guziczków. Jeżeli mamy guziczki, których nie wykorzystujemy, albo po prostu możemy je kupić, nie kosztują dużo, to możemy stworzyć z nich naprawdę piękne wzorki bardzo prosto. Ja trafiłam na kartkę, która była wykonana tak, że były guziczki na takiej jakby różnej wysokości i do nich zwykłym markerem były dorysowane takie jakby nitki albo sznurki, na których te guziczki sobie wisiały i jakieś, nie wiem, listki czy tam drobne ozdoby i po prostu zwykły napis Wesołych Świąt czy jakiś inny. I to wyglądało naprawdę pięknie, guziczki były kolorowe. Możemy też poukładać je w różne inne kształty, na przykład kształt choinki. Jeżeli przykleimy kilka guziczków w różnych odstępach i potem połączymy ją taką ładną linią, na przykład kolorową albo złotą, to powstanie nam piękna choinka. Bardzo minimalistyczne, ale bardzo, bardzo efektowne.
Ślicznie to musi wyglądać. Nawet takim klejem brokatowym możemy połączyć te guziczki.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Naprawdę fajna choinka nam się utworzy.
A jeszcze jeden bardzo, bardzo prosty pomysł, który mocno zapadł mi w pamięć, bo wcześniej na niego nie trafiłam, to wykonywanie stempelków w kształt wieńca, takiego bożonarodzeniowego.
O!
I co nam do tego potrzebne, to dosłownie pół rolki po papierze toaletowym i gumka recepturka, którą owiniemy tę rolkę. I patyczki kosmetyczne. I te patyczki wkładamy za tę gumkę recepturkę tak dość gęsto koło tej rolki i powstaje nam stempel. Im więcej będzie tych patyczków, pewnie stempel będzie wtedy bardziej efektowny. No i potem maczamy to w farbie i śmiało stemplujemy sobie po karteczkach, także w ten sposób też możemy ozdobić nasze kartki świąteczne jako taki znak rozpoznawczy.
Ale nie tylko wieniec, można w sumie też narysować choinkę i tym stempelkiem robić bombki. Też fajnie może to wyglądać.
Dokładnie. Dlaczego nie? Oczywiście.
Izabela przez cały tydzień chodziła po biurze i mówiła mi o e-booku, który dla Was stworzyła. Także link macie w opisie, na pewno tam musicie zerknąć, bo jest super, są super pomysły i jest ich naprawdę sporo. I ja nie mogłam się już doczekać tego pomysłu, więc sama tego e-booku, więc sama zaczęłam szukać jakichś pomysłów na prezenty i znalazłam bardzo ciekawy pomysł na prezenty i są to mydełka. Tutaj już będzie nam potrzebna na pewno czyjaś pomoc, albo rodzica, albo nauczyciela w przedszkolu.
I do tego będziemy potrzebować bazę glicerową. Tutaj też można wykorzystać na przykład stare mydełka. Jeśli mamy jakieś takie bezbarwne mydełka albo białe, można je zbierać, bo raczej do końca tego mydła nigdy nie zużywamy, więc można sobie je pozbierać i później je właśnie będziemy rozpuszczać. Do tego jakieś olejki zapachowe, barwnik na przykład pomarańczowy albo czerwony, taki jaki chcecie mieć koloru mydełka. Dodatkowo na przykład cynamon, skórka pomarańczy lub cytryny, foremki do mydła. Nie muszą być tutaj specjalne formy do mydła, mogą być takie silikonowe foremki na lód. Fajnie, żeby były po prostu troszeczkę większe, żeby te mydełka miały już jakąś konkretną formę i żeby na trochę nam służyły. Jakieś pojemniczki plastikowe, patyczki do szaszłyków tutaj też nam się przydadzą, folia pakowa i wstążka, żeby później te mydełko oczywiście ładnie zapakować i ustawić pod choinką. Pokrojone mydełka wrzucamy do mikrofali albo podgrzewamy w kąpieli wodnej i później rozlewamy je sobie oczywiście do tych naszych foremek. Dodajemy olejki zapachowe, dodajemy barwnik, fajnie tak go możemy rozprowadzić tym patyczkiem i oczywiście one tam muszą zastygnąć w lodówce jakiś czas i później oczywiście jeszcze przed zastygnięciem możemy sobie wrzucić wszystkie dodatki, na przykład ziarna kawy, albo skórkę pomarańczową, o której mówiłam, albo cytrynę, albo cynamon, to co chcemy mieć w tym naszym mydełku i jak to mydełko wyciągniemy z naszej formy, możemy je ładnie zapakować i będzie prześlicznie wyglądać pod choinką, a jak już ktoś rozpakuje, no to jeszcze będzie pięknie w łazience pachnieć.
Fajnie, bo po składnikach wydawałoby się, że to jest coś bardziej skomplikowanego. Zresztą mi zawsze robienie mydełek kojarzyło się z czymś skomplikowanym, a okazuje się, że to jest w zasadzie bardzo proste i będzie fajną inspiracją nie tylko na zajęcia, ale też może po prostu dla Was jako prezent właśnie dla najbliższych. W e-booku znajdziecie co prawda nie o tyle pomysły na prezenty, co bardziej właśnie na kartki, ale mam nadzieję, że obdarowani tymi kartkami rodzice albo wasi najbliżsi będą zachwyceni.
Pamiętajcie, żeby obserwować nas na Instagramie, na Facebooku, subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmikami i zapraszamy Was na naszą platformę szkoleniową VOD.
I oczywiście do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.